Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo ważny phrasal verb, mianowicie look up, czyli sprawdzić. Sprawdzić, poszukać jakiejś informacji. Kiedyś robiliśmy to w słownikach, encyklopediach i tak dalej. Dziś to robimy online, a czasownik został ten sam. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, to mamy naszego phrasala. Tu przy okazji trzeba zrobić łączenie międzywyrazowe, czyli k ucieka, idzie do up. Look up. No i mamy definicję to try to find information, tak? Spróbować znaleźć informację poprzez by. No i by jest przyimkiem, czyli mamy dlatego inga. By looking in a book, tak? Zaglądamy do jakiejś książki, or on a computer. I przykłady. I have to look up the capital of Australia, tak? Czyli muszę poszukać, sprawdzić. My powiemy właśnie albo szukać, albo sprawdzić stolicę Australii. I'm not sure, nie jestem pewien whether, czy, uwaga, w pytaniach bezpośrednich nie ma czy, ale to nie jest pytanie. Wtedy czy się pojawia i jest to whether albo if. Do koloru, do wyboru tu też może być if. If. Whether it's Sydney or Canberra, tak? Czyli nie jestem pewien, czy to jest Sydney, czy Canberra. If you don't know what the word means, tak? Jeśli nie wiesz, co dane słowo oznacza, look it up in a dictionary. Sprawdź w słowniku. I krótka scenka. Excuse me, when does the flight take off, tak? Kiedy odlatuje samolot? Take off, kolejny ważny phrasal verb. Samolot jak odlatuje, zawsze take off. One moment, please, I look it up. Czyli chwileczkę, sprawdzę, poszukam. I piękny czas przyszły I'll. Oczywiście możecie też użyć dosłownie czasownika sprawdzać, czyli check. I'll check it. I ostatni przykład. Can you look up the train times, please? Tak? Dosłownie, czy możesz sprawdzić, poszukać czasy pociągów? My pewnie powiemy rozkład jazdy pociągu. No to czas na przykłady od native speakerów. Pan jest stolarzem, prowadzi swój kanał i dostał pytanie od widza. Is there a real divide? Tak? Divide to jest podział. Czy jest podział between woodworkers, czyli między cieślami, and makers? Maker można przetłumaczyć jako wyrobnik.
Is there a real divide between woodworkers and makers? Would I be crossing the line if I start calling
No i widz dalej pyta, would I be crossing the line if I start calling, tak? Czy przekroczę granicę, jeżeli zacznę nazywać się
myself a maker instead of a woodworker?
właśnie wyrobnikiem zamiast cieślą? No i pan powie, że właśnie sprawdził, jaka jest różnica.
Well, I looked it up because I was curious
Well, I looked it up. Sprawdziłem, because I was curious, bo byłem ciekawy.
what the general consensus is.
What the general consensus is, jaka jest powszechna wiedza, zgoda na ten temat. I całość?
Makers, which makes me ask the question, is there a real divide between woodworkers and makers? Would I be crossing the line if I start calling myself a maker instead of a woodworker? Well, I looked it up because I was curious what the general consensus is.
I kolejny przykład, pan robił badanie na temat strajków w różnych grupach zawodowych, zwłaszcza tych ważnych, na przykład lekarzach, co się dzieje z pacjentami. No i się okazuje, że tak naprawdę średnia długość życia wtedy wzrasta, a nie spada. I pan mówi właśnie, I looked it up, sprawdziłem, and actually, i tak naprawdę, when doctors go on strike, tak, kiedy lekarze idą na strajk, czyli po prostu strajkują,
That if they go on strike, it's a disaster. I thought the doctors are probably a good example. So I looked it up, and actually when doctors go on strike, life expectancy goes up.
life expectancy goes up. Life expectancy to jest właśnie średnia długość życia, no i ona rośnie. I jeszcze raz.
Disaster. I thought the doctors are probably a good example. So I looked it up, and actually when doctors go on strike, life expectancy goes up.
I kolejny przykład, pan zaprosił do programu one of the greatest NFL superstars, czyli jedną z największych gwiazd futbolu amerykańskiego.
All right, today's guest is by the numbers one of the greatest NFL superstars of all time.
No i potem pan mówi, gdzie ta gwiazda dorastała, tak, grow up, dorastać, czas przeszły, grew up, no i gdzie dorastał? In a tiny ass town in Alabama, tak, czyli w malutkim mieście w Alabamie. To oczywiście język kolokwialny.
He grew up in a tiny ass town in Alabama. I looked it up. It is.
No i pan dodaje, I looked it up. Sprawdziłem, gdzie ta miejscowość jest, co to za miejscowość. It is tiny, rzeczywiście mała, maluteńka. I całość?
Today's guest is by the numbers one of the greatest NFL superstars of all time. And his road to superstardom is all the more inspiring because it was a less than traditional path. He grew up in a tiny ass town in Alabama. I looked it up. It is tiny.
I ostatni przykład taki z życia wzięty, trochę niestety słabo słychać. Mała kłótnia na parkingu przed sklepem. Ten starszy pan nie odstawił wózka po zrobieniu zakupów. No i pan nagrywający podchodzi do niego, pyta, czemu nie odstawił wózka. Pan mówi, że nie musi, że jest w ogóle legally blind, czyli jest osobą niewidomą. No i pan nagrywający się pyta, ale co to w ogóle znaczy? A on mu powie, go look it up, idź, sprawdź.
How'd you see the magnet?
Legally blind.
Oh.
Fuck that means.
Tell me, sir.
Huh? Go look it up.
Czyli starszy pan jeszcze się zapytał, do you know what that means? Wiesz, co to oznacza? On powiedział, powiedz mi, tell me, sir, proszę mi powiedzieć. Go look it up. Jeszcze raz.
Legally blind.
Oh.
Fuck that means.
Tell me, sir.
Huh? Go look it up.
Well,
Dzięki, trzymajcie się.